Na cześć, dzisiaj coś innego niż gry, a będziemy sobie patrzeć na, uwaga, werble, tu, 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 mikrofony gamingowe. Wow, szok i niedowierzanie. Znajdujemy się na stronie media expert kropka p l, nie jest to sponsorowane. Ja wybrałam ten sklep jako coś, gdzie będziemy po prostu patrzeć. Czy ja się znam na tym? Nie. Więc super, ale będę udawać, że się znam. Nie no, jakiś tam, jakąś tam wiedzę mam. Jak widzicie, mają mega super duży wybór wszystkiego dla graczy. Mają maty pod krzesło, biurka, fotele, stream decki, kamerki, wszystko, ale mają też mikrofony gamingowe i to na nie będziemy zwracać uwagę. I zaczynamy od mikrofonu MadDog S M dwieście K kardioidalny. Ym, MadDog to jest bardzo dobra firma, tak w ogóle. Lubię. Więc jeżeli ktoś z MadDoga to widzi, to możecie mi wysłać ten mikrofon, ja sobie go przetestuję chętnie. Yy, sto, co? A nie, dobra, bo Media Expert zawsze ma to fajnie, tak fajnie, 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 tanio. Ej, dobra, to ja chcę go zobaczyć. Tutaj chyba jest ten quick mute. Tak, to jest ten quick mute. U mnie też jest ten quick mute, więc się to niczym nie różni. Stream. Live stream mikrofon. Wow. Jest to kardioidalny, czyli po prostu tak wiecie, że to się skierowuje tylko i wyłącznie na was. Tu z boku nie słyszycie. A jak słyszycie, to słabiej, więc spoko. Boże, jak ja lubię stronki Media Expert. Fajnie można sobie sprawdzić. To w powiększeniu. Ej, dobra, naprawdę spoko mikrofon, jako dodaję do polubionych. Lecimy dalej. Też MadDog, też kardioidalny, tylko że S M sto K. sto K to ja bym chciała być, więc możecie dać subskrypcję i lajka. <laughs> Rozwala mnie to dosłownie. Tu mamy pop filtr. Nie, mój mikrofon też miał pop filtr, a teraz ma coś lepszego niż pop filtr. Ma futerko. I to futerko i pop filtr właśnie jest na popa. Czyli yy, uwaga, logopedia time. Na yy, współ, spółgłoski wybuchowe. P, p, p. Powinni, albo po prostu jak ktoś ma problemy z wymową i wieje po prostu cały czas mu z buzi, jak ja, no to też pop filtry i te futerka się przydadzą. I on jest o pięćdziesiąt złotych tańszy. A sugerowana producenta też jest o tam parę dziesiąt tańsza normalnie, nie? Tak samo tutaj było, że tutaj wam sugeruję taką, ale oni mają o stówkę taniej, a tu mają nawet o sto dwadzieścia taniej, więc kurde, fajnie. Red Dragon Pulsar G M trzysta trzy L G B R G B wielokierunkowy. O, czyli słychać was z każdej strony mikrofonu. I oto świeci, podstawka świeci. U mnie nie świeci, czyli ja mam chyba jakiś gorszy. To sto dwadzieścia dziewięć złotych.
Też poda- jakaś ulubiona cena nasza. Ej, ale to wygląda jak prypeć dosłownie. Ej, patrzmy na oceny może. Tego ludzie mega dobrze oceniają. Na przykład Oliwia napisała mikrofon Maddox, ratatata. Pozytywnie mnie zaskoczył, jakość dźwięku jest bardzo dobra. U, u mnie też. Okej? Porządny, łatwy w obsłudze. U mnie też. Czyli to jest chyba to samo, co ja mam, ale od Mad Doga, nie? Ja zaraz wam powiem, od czego ja mam. Tutaj ludzie piszą chyba, że jest trochę gorzej. Polecam super... Ej, ej, dobra. O! Mikrofon wymieniany dwa razy. Pierwszy wadliwy, wydawał głośne dźwięki sam z siebie. Drugi już wcale nie działał. <laughs> Well, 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 super, to tamtego nie kupujcie, ale czy ten możecie kupić według ludzi? Też chyba nie. O, mikrofon brzmi jak robot. Mikrofon jest po prostu okropny. Mikrofon nawet spoko, ale po zakupie normalnie działał. <laughs> To super, że normalnie działał. I po dzisiejszym dniu zero reakcji. Gadam z kolegą, nic nie słychać. Gram w gry, nic nie słychać. Porażka. Mikrofon bardzo przeciętny. Nagranie głosu brzmi cicho i kartonowo. Jeżeli brzmi cicho, to zwiększ gain. Chyba że tu nie ma takiej opcji. Czy jest tu taka opcja? Ej, bez kitu, tu chyba... Tu chyba gaina... Ej, bo tu gaina nie masz. A to, to nieważne, to nie zmieniaj gainu, bo sobie tego nie zrobisz. Po prostu, no u mnie sobie to zrobisz. W skrócie tego też nie kupujcie. Red Dragon w ogóle słaba firma. E, mikrofon Fifine, Wi-Fi, kardioidalny, czarny. Dwie, trzysta złotych, kurde, to już drogie rzeczy. Ale on nie ma żadnego pop, y, pop, pop, pop wyciszenia, że to tak nazwę. Więc według mnie słaby. Na przykład warto kupić. Fajnie, ok, super. Więc chyba naprawdę warto kupić. To jest to samo, tylko białe, więc co już mieliśmy oczywiście. Mikrofon Mozos M K I T siedemset Pro V dwa. To chyba jakaś druga generacja i też jest kardioidalny. <laughs> Znaczy kardioidalny, ale wiecie, ja to lubię tak sobie przekręcić. I to jest już takie, żeby sobie zamontować na biurko, to, to by mnie nie urzekło. Więc nie, nie, to nie urzeka taki mikrofonik. I on kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć. Co to jest droższe od takiego porządnego, dużego dziada? To jest ze złota zrobione. The hell? Kardioidalny, biały, Solocast, mikrofon HyperX, Solocast. Ale fajne, to tutaj plusuje u mnie, że możecie mówić. Mm, tutaj już ta lupka nie działa fajna. W skrócie możecie mówić tu, nie musicie mówić tu do serca mikrofonu raczej, bo tutaj każdy mikrofon No prawie każdy, tak zakładam, ma serce. Możecie mówić tu. To jest duży plus. <clears throat> Krux kardioidalny Edis trzy tysiące. Jezus, ale jazda. Tu macie nawet gąbeczkę popfiltrową, więc super. Krux jest w ogóle mega marką według mnie. Endorfil Solum Streaming, cardio idealny. To jest chyba to samo, co mieliśmy. A! Ten mnie bardzo tutaj przykuł moją uwagę za sto czterdzieści złotych. Mikrofon Krux Epix tysiąc S. Kardioidalny. I to jest mikrofon, uwaga, uwaga, werble, który ja mam, który używam. Teraz mnie nie słyszycie z takiego oto mikrofonu, tylko na to jest nałożone futro. I tu macie tego cudownego mute buttoninga, butter, butterninga, whatever. Mikrofon, ocencie, jak brzmi, ale według, ale według mnie super mikrofon mega się sprawuje. I tak ludzie też... A, Maciek tak nie sądzi. Mi się nie wyłączył po dwóch dniach. Mam go rok. Działa. Ja go kupiłam za siedemdziesiąt złotych, bo była promka i też między innymi dlatego go kupiłam. To mi się kojarzy z jakimś studiem w ogóle. To była... O! Ty! To jest wersja tego. To jest w ogóle... O, kolejne fifne zaraz będzie, wifine. To jest wersja tego. Ale może stać. Ej, to jest mega mocne. To jest mega fajne. Razer Seiren V trzy Mini Super, Super Cardio idealny. To musi być mocne. I cena też jest mocna. Dwie stówki. Ale Razer to i tak tanio. I tak się prezentuje na biurku. Wygląda jak jakiś, kurde, stwór potwór. No ale jest napisane Siren. Siren Head, pozdro. Kto znał? Kto zna? Chryste, ale to jest malutkie. Nie, ja bym tego nie chciała. Moim subiektywnym zdaniem ja bym tego nie chciała. Fifine! I tutaj mamy prawdziwego streamera. O, O B S-ik leci. <laughs> Ja nagrywam teraz właśnie to na O B S-ie w ogóle, więc fajnie. Mikrofon Mono ma ono T G. T G dwieście dwadzieścia. Kardioidalny, czarny. Super. I on brzmi naprawdę fajnie. On nawet się do A S M R nadaje. I pozdrawiam taką jedną twórczynią. Nie wiem, czy mogę wam, tą nazwę powiedzieć jej, więc może nie będę. W dużym skrócie mikrofon bardzo fajny i ja go nawet oglądałam jako test dźwięku. Jest mega fajny, więc to akurat ze szczerym serduszkiem po polecającym. Poza moim kruksikiem <clears throat> tysiąc S mogę polecić. Endorfy, endorfy, endorfy. O! Hyper... Ile? To jest ze złota? Czy to ma... O nie, bo to ma dwa tryby już. Tu już wchodzimy, że możecie mieć stereo nawet. I to jest fajne. Jednokierunkowy Elgato. Elgato się w ogóle ceni, to pominiemy ich. I lecimy, o, Hyper X.
Do, dookulny, dwukierunkowy, kardioidalny, stereo, czarny, jej! Czyli tu już macie mega dużo trybów. Możecie mówić dwukierunkowo, czyli do podcastów na przykład to jest spoko, na, na, jak chcecie nagrać podcast jednym mikrofonem. Dookulny, czyli na całe to idzie. Kurde, muszę aż to włączyć, żeby wam pokazać. Czyli na całe to idzie. E, kardioidalny, czyli tylko tutaj. I stereo, no to tu, tu, tu. Emote, Crux, o! Mega fajne. I oni chyba wszyscy lubią Quick Mute Battling. Studio Pro <laughs> na biurku. Ej, mega fajnie. Przebrnęliśmy przez jedną stronę. Dobra, możemy jeszcze jedną sprawdzić. Jakie tanie to jest? siedemdziesiąt dziewięć złotych. Trasta. I to ma dobre opinie na tą cenę. Na tysiąc lajków kupuję i sprawdzam. Elżbieta napisała. Super, polecam. Polecam. Po, po, polecanko wszystko. A nie, przestaje działać po kilku miesiącach. To, to nie polecanko. Za pięćdziesiąt złotych możecie kupić Tracera GameZone. Jakby ktoś nie wiedział, to się mówi do tego. Tu. I, i, i co? No i ludzie piszą, że jest git. No ogólnie to jest git, więc chyba to jest git. Możecie sobie wejść nawet w marki na Media Expert i kliknąć zastosuj filtry i macie takie coś jak Blue Yeti, Blue Yeti czarny, Oga Boga, uga boga. Za cztery stówy możecie mieć najpopularniejszy mikrofon streamingowy. I opinie ma bardzo, bardzo fajne. Mikrofon do polecenia, jakość nagrań na wysokim poziomie. No i tutaj ja też mam. O, macie Blue Yetiego za tą samą cenę. Dopłaćcie sobie te trzy dyszki, naprawdę, ludzie. I macie troszkę definitywnie lepszy mikrofon. Guys, co jest z wami nie tak? Czemu wy to kupujecie? Mm. E, dobra, wracamy do tutaj tej kategorii. Fifine. Wifin. Jezus, ile Wifine. O, Rode. Pierwszy Rode. W końcu Rode. <laughs> Tyle czekania na Rode'a. No i dwie opinie, ale no Rode to Rode. pięć plus, bardzo dobry dźwięk. Nagrań lektorskich. Ktoś tu jest lektorem. Albo to by miały być rektorskie na studia. SteelSeries! To mi się kojarzy w ogóle ze zjeżdżalnią wodną. No bo tutaj macie takie fajne światełka, a tu macie Xa.
Na pięć tysięcy to go kupię, nie? To go kupię na ten styl. No ale styl to, kurde, no styl to jest styl series. Musi być dobra jakość i muszą być dobre opinie. Chryste, jak ja się nie znam. Jak ja się nie znam. Ale na przykład, ej, bo, dobra, bo ja się nacięłam raz na mikrofon. Muszę wejść aż w te filtry. Czy jest tu takie coś jak cena? Shit, nie ma. O, jest. Ja się na, nacięłam na mikrofon w tej... A, zastosuj filtr. W tej skali cenowej. Kur... Ile to, ile to kosztuje? Halo, ga... Halo, halo. Nie pokażą, nie pokażą mi ceny. Ale nacięłam się na... Właśnie na coś ba bardzo podobnego do tego. Marwo, Marwo. I on w ogóle nie działał jakby, nie? Więc takich rzeczy to w ogóle nie kupujcie. Naprawdę lepiej uzbierać niż kurde takie rzeczy kupować. Jak to stoi? Jak to stoi? Jakie genialne! Chryste, ale jakie niskie, ale jakie genialne! Ja muszę mieć bardzo wysoko, tak najwidoczniej <laughs> mikrofon, żeby normalnie komfortowo do was mówić. Ale fajne. Okej, wychodzi na to, że z naszych poszukiwań mikrofonu gamingowego wygrywa ten Mad Dog, bo on jest chyba tym samym, co ja mam, albo troszeczkę lepszym. Dlatego do, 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 dodałam go do papa lubianych. Papa lubianych. No nie znaleźliśmy nic lepszego. O, teoretycznie to mogłoby być teraz najlepsze też. Ej, bo to naprawdę może być też dobry mikrofon. Jeżeli ktoś ma, to możecie oczywiście pisać o tych mikrofonach wszystkich w komentarzu. I tutaj by na, weszło futerko, na tamtego też by wyszło futerko, bo musi być futerko. Tu też by wyszło futerko, a jest to Wi-Fi A osiem plus dwukierunkowy, wielokierunkowy, stereo i czarny. No za tą cenę i takie możliwości, to to się serio opłaca. Logi. Ojejku, na to te, też się nie nacinajcie, proszę was. Okej, a więc by wiecie, co wygrywa, by wiecie, no to to też by wygrało, ale z budżetówek to to by na pewno wygrało. Na tanie takie dobre, no ja mam trzydzieści złotych tańsze i się sprawdza. Sprawdza się, naprawdę się sprawdza. Polecam. Do widzenia.